Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiejszym bohaterem jest Spider dziewiętnaście osiemdziesiąt siedem na Mausie, a powtórka pochodzi z patcha dziewięć piętnaście dwa. Jeśli chodzi o patch dziewięć szesnaście, to w momencie jak nagrywam tą bitewkę nie mam od Was za dużo powtórek, także jeszcze to się musi rozkręcić, a jeśli nawet jakieś są, no to nie są według mnie oczywiście powtórki, które chciałbym pokazać na YouTubie. Także jeśli w tym tygodniu będzie mniej materiałów, no to po prostu wynika to z tego, że nie chcę pokazywać czegokolwiek, a jedynie te bitwy, które mnie zainteresują. Oczywiście przypominam, że wybór Turoka nie ma swoich kryteriów. To jest wyłącznie mój wybór, jak wskazuje nazwa, także mogą to być bitwy przegrane, wygrane, ze świetnym wynikiem, wyciągi, ale mogą być również bitwy kuriozalne lub takie, które uważam, że są interesujące dla mnie i przy okazji być może dla was, także nie mówcie, że oj, za słaby na wybór, czy za słaby wynik, to jest wyłącznie mój, mój wybór i, i jakby nic wam do tego. Możecie oczywiście <laughs> komentować, czy, czy bitwa wam się podobała, czy nie, natomiast sama kwestia wyboru, dlaczego jest pokazana taka, a nie inna powtórka, to już moja wyłącznie słodka tajemnica. No jedną z takich bitewek właśnie jest ta, gdzie kolega Spider gra na Mausie i ma do zrobienia misję na odbijanie obrażeń, czyli musi łącznie tam odbić i, i, i zadać ileś tam obrażeń. Chyba tą misję zrobił, z tego co pamiętam. No i od razu mi się skojarzyła ta bitwa z, z takim plutonem na żywca, czyli zjazd heavikiem na tej mapie na dół <laughs> i wszystko pod kontrolą. Także dlatego troszkę mi się zaczęło chcieć śmiać. Także jeśli nie oglądaliście tego, jest na, naprawdę niezwykle, niezwykle śmieszne i, i kuriozalne do potęgi, to w prawym górnym rogu dam wam odnośnik. Koniecznie to obejrzyjcie. Kto nie oglądał, musi to po prostu obejrzeć. To jest materiał jeden z kluczowych <laughs> dla, dla tego kanału i dla A Z P. Dobra, oglądamy sobie. Oczywiście mausik, czyli kątowanie wieży, to jest podstawa. Losowanie bardzo dobre, bez arty, zjazd na plażę, czyli decyzja bardzo, powiedziałbym, no aż mi zabrakło słowa. Mm, brakuje mi tego słowa. Kontrowersyjna, o właśnie tego szukałem, czyli zjazd tutaj mausem na dół może powodować, że będzie ciężko stąd wyjechać, ale z drugiej strony za to nie mamy czołgów zewsząd, czyli jesteśmy w takim tunelu. Chroni nas tutaj ta górka od strzałów z góry, nie ma arty, także jest to jakaś tam decyzja. Zresztą jak obejrzycie tamten materiał mój, to ja również tutaj zjechałem, skończyło się to <laughs> jak się skończyło. Także oczywiście decyzja Spidera była taka, nie inna. Gra centralnie pod misję, Ferdek się teraz przebija. Bawimy się z tą T dziesięć, no i oczywiście mamy już przyjętych osiem strzałów i jedenaście strzałów, także ważne, że te pociski się dingają. Maus do takiej misji jest oczywiście najlepszy. No i zobaczymy sobie, ta bitwa nie będzie jakoś wybitna pod, pod jakimś tam kątem, ale na pewno ciekawa i nienudna. Także na razie Spider stara się kątować do tych dwóch pojazdów. Gdzieś ten Ferdek jeszcze jest, T czterdzieści cztery, także o to chodzi, o to chodzi, żeby te strzały przyjmować. Jest i Ferdek.
T czterdzieści cztery cały czas na złocie, także tą bitewkę naprawdę będzie miał dosyć drogą. Spider się cieszy, ponieważ chłopaki się nie przebijają, wieża jest skontowana. Wystawia się oczywiście specjalnie. T czterdzieści cztery uparcie się klepie od przodu z tym Mausem. Naprawdę straci na tej bitwie kolosalną ilość pieniędzy. <laughs> Kolejny ding. Ale okej. Zresztą nawet tutaj napisał Spider, że potrzebuje dwanaście tysięcy odbitych. Czyli to chyba była misja po prostu na odbijanie. dwanaście tysięcy odbitych, czyli czterokrotność H P. H P oczywiście Mausa. Nie wiemy, ile mam już odbitych, ale już dwadzieścia sześć strzałów przyjął Spider na swój pancerz. Lekko skontowana wieża. T dziesięć znowu się dinga. Nie idzie to wszystko w gąski, idzie po pancerzu, czyli te obrażenia jak najbardziej są zaliczane. T czterdzieści cztery cały czas próbuje się przebić, ale tymczasem przebija się Spider z A P K. Ma dwa tysiące dwieście obrażeń, ale oczywiście bardziej interesuje go to, ile tych obrażeń postara się odbić. pięć do trzech. Także bitwa właśnie wzięta do wyboru Turoka ze względu na te odbite potencjalne obrażenia, które są po prostu interesujące, a dawno takiej maszyny nie było, dawno nie było takiej mapy, yy, takiej dziwnego rozegrania, czyli tutaj na dole. Także czemu nie, uznałem, że jak najbardziej wzbudza ta bitwa we mnie jakieś tam emocje pozytywne. Widzimy, padła góra, T trzydzieści dwa K W cztery na górze Patton, z przodu ten Centek, Ferdek, T czterdzieści cztery, oczywiście Spider jedzie do przodu, żeby jak najwięcej tych obrażeń przyjmować. Mamy trzydzieści na razie przyjętych strzałów hapsów, trochę straconych, ale oczywiście, ależ teraz snapshot wszedł. T dziesięć znowu się dinga, Ferdek na górze, na razie w Mausa nie strzela, V K również bardzo twardy cel. T czterdzieści cztery nie powinna nas przebić przy takim kącie. Wyjeżdża oczywiście snajper na tą T dziesięć. Pocelowanie, bardzo ładnie, T dziesięć znowu się dinga, a to zawsze jest sporo potencjalnych. Z tyłu, na górze ten Ferdek nie powinien być na zbicia. trzydziesty drugi strzał. Boczkiem T dziesięć odbiła. Tutaj jeszcze T trzydzieści dwa się znalazł, chyba zjechał z góry, aż tego nawet nie zauważyłem. No i teraz nacierają chłopaki na tego Mausa. T dziesięć robi dobrze, bo go próbuje objeżdżać. Maus się tutaj próbuje <laughs> jakoś wyswobodzić, także robi nam się ciekawie. Próba strzałów tą T trzydzieści dwa, T trzydzieści dwa zostaje... No, zobaczcie zresztą jak. Prawie że staranował się sam. Maus go teraz tutaj pcha przed sobą. <laughs> Bardzo ciekawie to wszystko wygląda. trzydziesty szósty strzał. Lubię takie zadymy, lubię takie dziwne zadymy. No, jest wykończona T trzydzieści dwa, także jeden problem z głowy. Mamy jeszcze Ferdka T dziesięć, która próbuje nas objeżdżać. Przebija się wreszcie. R H M z przodu, Ferdek z boku. Wszyscy walą nas jak do kaczki, ale Maus jest dzielny. Maus próbuje się bronić. Co prawda jest tutaj z tyłu, ale próbuje tą wieżę chyba skontować. Dzięki temu udało się T dziesięć od tyłu dingnąć. Ferdek dingnięty.
Jest ciekawie, trzy tysiące siedemset obrażeń, czterdzieści jeden strzałów już przyjętych, z czego spora większość bez przebicia. T dziesięć teraz się przebija, Ferdek się nie przebija. Teraz próbuje się wyswobodzić z tej trudnej sytuacji. Tutaj jeszcze ten R H M po prawej gdzieś był. No ta T dziesięć niestety nas tutaj mocno, mocno oklepała. Ferdek nie, to R H M się dingnął. czterdziesty piąty strzał, cztery tysiące dwieście obrażeń, także naprawdę dużo już jest tego odbitego. Wreszcie jest przebicie w T dziesięć, sześćset siedemdziesiąt pięć H P, przepraszam, nam zostało T dziesięć gąska. Ile jeszcze zniesie ten Maus? Ile zniesie ten Maus? R H M wyjechał centralnie pod nas, ogromny błąd. T dziesięć cały czas na plecach, teraz <laughs> Maus go wypycha w pozycji pionowej. Fajnie to wygląda, jest, jest akcja. Zobaczcie, teraz ten T dziesięć traci haps od tego wypychania. Nie bardzo ma co zrobić. I wykańcza wreszcie Spider tą T dziesięć. Także bardzo ciekawy pojedynek, tutaj dużo się działo. czterysta pięćdziesiąt H P. Good job Maus, T dziesięć fuck you. czterdzieści osiem strzałów już, czy tam uszkodzeń. Maus have fun, o to chodzi właśnie, tu jest fun, ja widzę w tej bitwie fun. pięć tysięcy dwieście obrażeń, także wynik jak na Mausa całkiem przyjemny. I trzeci na plecach, myślę, że Spider teraz właśnie przegapił to. Kupiony dwa dni temu, widzimy osiemdziesiąt jeden H P i trzeci na plecach, kątowanie oczywiście tego pancerza. K W cztery się dingnął, kolejny strzał, pięćdziesiąty, jubileuszowy strzał, który potrafi przeżyć Maus. Teraz mamy tego Isa trzeciego. Czy uda się jeszcze ten pojedynek wygrać Isem trzecim? O, no zobaczcie, K W cztery nas niszczy. Jak? Jak? Dlaczego? Dlaczego? Przecież on powinien to dingnąć. No zobaczcie, w takiej pozycji ta wieża była co prawda przodem w miarę, ale no duże szczęście K W cztery, że z tego A P C R weszło. Tyle tych strzałów wcześniej nie wchodziło, teraz ta K W cztery, no szkoda, szkoda, że ta K W cztery nas przebiła. dziesięć do czternastu, zostaje nam tylko Skorpion w drużynie, który jeszcze walczy, nie mogę na niego prze-, przewrzucić, ale już koniec bitewki, także obejrzyjmy sobie teraz wyniki końcowe. Naszemu bohaterowi udało się zdobyć tylko pierwszą klasę, odznakę Cool Headed i duży kaliber. pięć tysięcy dwieście dwadzieścia dwa obrażenia, pięć fragów i sześćset dwadzieścia sześć expa podstawowego, ale dochodzi nam jeszcze za duży kaliber, także tam jest troszkę więcej oczywiście. No i potencjalne trzynaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt, także misja zrobiona. czterdzieści dziewięć przyjętych strzałów, takich zaliczonych czysto w pancerz, siedem przebić i czterdzieści dwa z przebiciem. Kilometr siedemset przejechany, co jak na Mausa robi wrażenie. osiemnaście strzałów oddanych, szesnaście trafień, trzynaście przebić. Bitewka co prawda przegrana, ale bardzo interesująca i zupełnie inna niż taka medowa, czy też lightowa, taka typowa mausowa, gdzie wszyscy tego Mausa klepią, on żyje długo, próbuje odbijać i odbija dużo, także raz na jakiś czas, myślę, warto taką bitewkę obejrzeć, a że mi się spodobała, to trafiła do wyboru. Dobra, tyle. Trzymajcie się, cześć.